Dzień dobry, dzień dobry, GryMery, ja jestem Mery i gram w gry. A dzisiaj w oczekiwaniu na Silksonga będziemy grać w Hollow Knighta. To jest jedna z moich ukochanych gier, uwielbiam tę grę i mam nadzieję, że też ją znacie, a jeżeli nie znacie, to poznacie ją razem ze mną w dzisiejszym filmie. Nie będę się tutaj na wstępie rozgadywać o tej grze, mam nadzieję, że będziemy sobie rozmawiać podczas rozgrywki. Jeżeli jeszcze tego nie robicie, to oczywiście bardzo Was proszę o subskrypcję, lajkowanie i komentowanie, żebym dostała kopa na rozpęd na sam początek prowadzenia mojego kanału. Nie przedłużając, zaczynajmy. Jak świat szeroki, Twe imię wypowiadane z szacunkiem i w ubolewaniu, wszak nikt nie potrafił poskromić naszych dzikich dusz, lecz Ty sprostałeś temu wyzwaniu. Pod swoim bacznym okiem Ty nauczałeś, my zmienialiśmy się, pierwotne instynkty ujarzmiliśmy. Pokazałeś robakom i bestiom świat, o którym nawet nie śniliśmy. I tutaj już w sumie zaczyna się lore całej gry, ponieważ możecie zobaczyć, że są to jakieś łańcuchy. Mamy tutaj pewną bestię, która została zapieczętowana, zamknięta. I dlaczego? Dowiemy się podczas gry, ponieważ nie będę wam tu opowiadać loru. A to jestem ja. Mój robaczek został wysłany do miasta, żeby pokonać właśnie to zło, które widzieliśmy wcześniej i zostało zapieczętowane. No i zaczynamy. Dobra, idziemy dalej. Tutaj akurat są takie podziemia, w których powinniśmy nauczyć się po prostu sterowania. No my sterowanie, przynajmniej ja już sterowanie mam ogarnięte, ponieważ tak jak już Wam wspominałam, nieraz grałam w tę grę. Także nie będę miała z tym problemu, ale z chęcią Wam pokażę, ponieważ jeżeli jeszcze nie graliście, to będziecie wiedzieli, o co tutaj mniej więcej chodzi. Trzeba uważać na spadające sople. I te jajeczka nam opowiadają pewien lore, pewną historię, ale też właśnie tak jak tutaj pokazują, co możemy robić, co nam pomaga w rozgrywce, jak możemy się leczyć. Na początku, no niestety nie mamy żadnych specjalnych jakichś zdolności, ponieważ możemy tylko skakać i bić i to zasięg bicia też nie jest najlepszy, ale później w trakcie gry będziemy wszystko zdobywać. Trzeba uważać na kolce. Kolce nie są przyjaciółmi. Ale jak już te kolce ominiemy, dojdziemy jeszcze w jedno miejsce, to Wam coś pokażę, bo dużo osób widziałam na samym początku tego nie wie.
Tu mamy dodatkowe życie. O, i tu jest ukryte miejsce, to o którym Wam mówiłam, że będziemy mieć kolce i możemy po prostu pogować, czyli atakujemy w dół i możemy odbijać się od kolcy. Przebywając na naszych ziemiach, nie ukrywajcie swojej prawdziwej formy. Niechaj wasz majestat olśniewa wszystko wokół. Gdyż tylko ta kraina mogła zrodzić istoty wam podobne. Mamy skrzynkę, a w skrzynce charm. Charmów będziemy używać do tego, żeby lepiej atakować, żeby zbierać więcej energii. I właśnie nie powiedziałam wam jeszcze, co to jest ta energia, ale zaraz wam wszystko powiem. Możemy właśnie te charmy, po angielsku tutaj są amulety, sobie zakładać. No i wtedy będą nam pomagać, ale musimy dojść do ławeczki, czyli do takiego punktu zapisu. Jak pierwszy raz w tę grę grałam, to nie byłam w stanie wyjść w ogóle z tych podziemi, bo nie wiedziałam, <laughs> gdzie mam iść. Przekraczając ten punkt, wkraczacie na ziemię króla i stwórcy. Przekroczcie ten próg i przestrzegajcie naszych praw. Stańcie się świadkami istnienia ostatniej i jedynej cywilizacji Wiecznego Królestwa, Hallownest. Mamy zapieczętowane drzwi, musimy je rozwalić, żeby wejść do Hallownest. Dostaliśmy się do zapieczętowanego miasta. Tup, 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 tup.
Eh?
To mnie bawi, że jak się przejdzie dalej, to on ma.
Oh.
O, o, ominąłeś mnie. <laughs>
Udulan Nato.
Och, wróciłeś. Przeszedłeś obok mnie, nie bacząc na mnie, zupełnie jakbym zniknął razem z całym tym miastem. No i tutaj, jak możecie zobaczyć, mam polską wersję, więc jeżeli chcielibyście sobie spolszczyć Hollow Knighta, to oczywiście nie ma problemu, możecie zobaczyć, jak to zrobić w opisie filmu. Inni mieszkańcy zniknęli, podążyli w dół tamtą studnią, jeden za drugim, do jaskiń na dole. Pod naszym miastem niegdyś znajdowało się wielkie królestwo. Już dawno temu popadło w ruinę, ale nadal wciąga każdego w swoje czeluście. Dobrobyt, chwała, oświecenie, ciemności zdają się mamić tymi wszystkimi rzeczami. Jestem pewien, że ty także pragniesz odnaleźć tam szczęście. Jednakże bądź ostrożny, to miejsce spowija zdradliwe powietrze. Każda istota popada tam w obłęd, a wędrowcy są okradani ze swoich wspomnień. Być może sny wcale nie są takie dobre.
I mamy ławeczkę. Także siadamy na ławeczce. Możemy wtedy właśnie nasz ekwipunek jakby zobaczyć, jakie mamy amulety i sobie je założyć. Czyli mamy pierwszy punkt zapisu, więc jeżeli gdzieś tam zginiemy po drodze, to odrodzimy się właśnie w tym miejscu, bo to jest troszeczkę jak w Soulsach, ponieważ jak zginiemy, to jesteśmy tam, gdzie ostatni zapis był i tracimy wszystkie pieniądze. Ja mam tutaj 74 pieniążki i później je tracimy, musimy je odebrać w tym samym miejscu i odebrać naszą duszę, gdzie zginęliśmy. Nowe dostawy map już wkrótce otwarcie. Tak, bo będziemy musieli zbierać mapy. I to jest najgorsze, że ja parę razy grałam w tę grę, ale włącza mi się czasem Alzheimery i absolutnie nie pamiętam, gdzie co jest, jak mam dojść do konkretnego miejsca. Wiem mniej więcej, gdzie co jest, ale jak mam w konkretne miejsce pójść, to nie pamiętam. Muszę mieć mapę za każdym razem. I to jest trochę śmieszne. <laughs> Jest tu pełno różnych robaczków, które niestety musimy pokonywać, bo nas będą biły. Wejdziemy tutaj. Tu mamy płaczącego, grubego robaczka, ponieważ nie ma swoich dzieci. Zaginęły mu dzieci. Te wszystkie miejsca z dziurkami są na jego dzieci i on biedny płacze. Trzeba będzie je znaleźć. Nie będę na razie schodzić na dół. Nie wiem czemu, ale zawsze jak chodzę, to wszystko po prostu <laughs> rozwalam idąc. Ale jak rozwalamy tutaj coś, to za każdym razem, jak wracamy do konkretnej lokacji, to wszystkie znaki są naprawione. Bo jest tam jeden taki robaczek, który wszystko naprawia. Może uda nam się później go znaleźć, ale to w późniejszej już części gry. Mamy budynek. Jak nie wiem, czy zauważyliście na samym początku, tam były trzy maski, które pieczętowały wejście do podziemi, gdzie był właśnie schowany ten, który był przypięty łańcuchami. I tam właśnie on jest i będzie nam zależało, żeby go odkryć.
Goa, Nudo Ailamak.
Witaj, jak miło spotkać innego podróżnika na tych zapomnianych ścieżkach. Jesteś niski, ale wyglądasz na bardzo silnego. Mam na imię Quirrell. Mam swego rodzaju obsesję na punkcie nieodkrytych miejsc. To starożytne królestwo skrywa wiele fascynujących tajemnic, a jedna z najbardziej intrygujących znajduje się przed nami. Ogromne kamienne jajo leżące u stóp starożytnego królestwa. Spójrz na nie, czy ono emituje ciepło? Z pewnością otoczone jest niezwykłą aurą. Czy da się je otworzyć? Wszędzie wokół widać dziwne znamiona. Jak ja kocham tajemnice, kto wie, jakie inne cuda spoczywają jeszcze głębiej pod nami.
No ciekawe. Ja wiem, ale na razie nie powiem. Teraz niestety bardzo wolno muszę się poruszać tutaj wszędzie. Później jak już się ulepszę, to będę mogła poruszać się szybciej. Ale teraz to jakoś musimy przeżyć. O, i tutaj za nim będziemy mieć tego małego robaczka, o którym wam mówiłam, że jego tatuś za nim płacze. O, trafił mnie. O, i teraz będę mogła się uleczyć, bo będę miała dużo energii. Dobra, uleczmy się. On dosyć mocno bije, bo on mi aż dwie maski zabrał. I on daje dosyć dużo pieniędzy. O, uratowałam robaczka i on sobie zakopuje się pod ziemię i idzie do ojca. I później wam pokażę, co tam się u tego ojca dzieje, jak więcej robaczków zbiorę. Pójdziemy tutaj, ale tu jest taka dosyć smutna historia. Może nie na początku, ale za pierwszym razem, jak się dowiedziałam po prostu, dlaczego ten robaczek tu jest i co się z nim dzieje, to było mi przykro. Ona sobie śpiewa: och, pochowaj mą matkę z ramionami bladymi, pochowaj mego ojca z jego oczyma zamkniętymi, pochowaj me siostry na grobu dnie, a gdy już skończysz, pochowajmy i mnie.
Ba yaki?
Ha, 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 znasz to? To jedna z moich ulubionych piosenek. Możemy zaśpiewać coś innego, jeśli chcesz. Ty zacznij, a ja dołączę w trakcie. Założę się, że masz piękny głos. Ha, ha, ha. A więc czego szukasz tu na dole? Jeśli chcesz się wzbogacić, to po prostu rozejrzyj się wokół. Te kopalnie są nadal wypchane bogactwami. Wystarczy dla każdego, więc bierz kilof i kop razem ze mną. Na razie tutaj nie ma nic takiego przykrego, ale z czasem, jak gra będzie postępować, to już nie będzie tak miło. O, i energia. Możemy zebrać więcej energii. I lecimy dalej. W ogóle jak już was tutaj mam, to możecie mi powiedzieć, co byście chcieli pooglądać. W jakie gry bym miała grać? Może chcielibyście jakieś inne, ponieważ na moim kanale na pewno teraz będziemy mieć całą serię z Hollow Knighta, bo jak już wspominałam, uwielbiam tę grę i chciałabym właśnie ją zagrać, póki nie ma Silksonga, bo czekając na Silksonga po prostu no sama się tutaj nakręcam. A jak będę grała w Hollow Knighta, to będzie mi łatwiej to znosić.
Także dajcie znać, będzie jeszcze jedna seria na kanale. Ale mam w planach jeszcze zagranie w Ekspedycję 33. Także może jeżeli byście chcieli, to z chęcią bym zagrała i wam pokazała. O, i tam mamy kolejnego robaczka, ale niestety na razie się do niego nie dostanę. Chociaż była kiedyś taka możliwość, bo można było wziąć tamtego, zaraz wam pokażę. Można było wyciągnąć tego owada, komara i od niego się odbić i podskoczyć, ale chyba raz tylko mi się to udało. Dobra, lecimy na sam dół. O.
Ho, tan chatsda.
Witaj, przybyłeś tu, aby zwiedzać te piękne stare ruiny. Nie przejmuj się mną. Sam mam zamiłowanie do odkrywania nowych miejsc. Nie ma nic cudowniejszego niż zabłądzenie i ponowne znalezienie drogi. Ty i ja jesteśmy niebywałymi szczęściarzami. To w sumie tak jak ja, bo tak jak wam mówiłam, ja nigdy nie pamiętam, gdzie mam iść w tej grze. Jestem z zawodu kartografem i obecnie pracuję nad stworzeniem mapy tej okolicy. Czy chciałbyś kupić jedną z moich map? Oczywiście, że tak.
Choco le kerek dis.
Mapa może być bardzo użyteczna, ale ona sama nie wskaże ci twojego aktualnego położenia. Jeśli nie masz głowy do nawigacji, proponuję ci nabyć kompas od mojej żony Izeldy. I oni mają sklep tam na samej górze, jak wchodziliśmy, gdzie było napisane, że niebawem jest otwarcie. Dopiero co otworzyła nasz nowy sklep z mapami w Dirtmouth i sprzedaje w nim różnego rodzaju przydatne rzeczy dla podróżników takich jak ty. Będzie nawet od czasu do czasu sprzedawać niektóre z moich starych map. Wracam do niej za każdym razem po skończeniu mapy danej okolicy. Zawsze bardzo się cieszy, gdy mnie widzi. Ale nam się nie przedstawił. Nazywam się Cornifer i zawsze uwielbiałem zwiedzać świat, dlatego gdy tylko się wylęgnąłem, natychmiast wyruszyłem w podróż, porzucając moich braci i siostry oraz biedną matkę. Na pewno się jeszcze spotkamy. Zdradliwe są te sople. Na początku warto zbierać pieniądze, bo trzeba kupować właśnie w sklepach różne rzeczy, żeby się szybciej poruszać i mieć większe możliwości. Proszę mnie tutaj nie bić. I dotarliśmy do kolejnego dzidziusia. To są gruby.
O, o! Zapomniałam, że będę musiała się tutaj z nim bić teraz. Nie tylko z nim, to jeszcze więcej ich będzie. Dobra, udało mi się. Tutaj, jak widzicie, znaki, które nas naprowadzają, co gdzie może być, jeżeli macie amnezję, tak jak ja za każdym razem, jak przechodzicie jakieś gry. I ten znak mówi, że mamy tutaj kolejną ławeczkę i źródełko. I te źródełka też, jeżeli w nie wejdziemy, to nas uleczają, ale ja tutaj mam energię już full. No i niestety tam nie doskoczymy. A nie doskoczymy dlatego, że potrzebujemy pewnej umiejętności, której jeszcze nie mamy, ale ją zdobędziemy. No zawsze się spieszę w takich miejscach i potem na nie wpadam i dostaję głupie obrażenia. Tutaj jak pójdę w górę, będę... O, ho, ho, i nie poszłam w górę i spadłam. Ale jakbym poszła w górę, to będę miała stację, z której będę mogła sobie przelecieć dalej. Będę miała ala teleport. I w tym miejscu będzie taki mini boss do pokonania. Śpiąca mucha! <laughs> Nawet nie zdążył nic zrobić. Szybko poszło. Teraz to już tylko formalność, żeby pokonać małe muszki. To są te muszki, które już widzieliśmy. One na razie nic nie robią, później będą takie plujące lawą. No i tutaj jest takie miejsce, gdzie nie możemy wskoczyć, ale speedrunnerzy na przykład potrafią zrobić tak, że się zabijają i tak jak wam mówiłam, jak zginiecie, to wypada z was dusza, musicie po nią wrócić jak w Soulsach i wtedy się od niej odbijają, pogują na niej i wskakują wyżej, ale jeszcze dalej jest lokacja i oni bardzo często właśnie do tej lokacji też przeskakują. Jeszcze zapomniałam wejść do jednego robaka. Tam jest mucha, do której chciałam pójść, ponieważ mucha będzie miała sklep i będzie sprzedawać fajne rzeczy. I mucha mieszka tu.
O, i ona jest zatruta tą chorobą, tym złem.
Oh, Tile.
<laughs> O, ty łajzo! Władasz mieczem jak pałą. <laughs> Jak głęboko jeszcze musimy zejść?
Oh, Popo.
Kim jesteś? Chyba trochę się otrząsnął ze swojego transu. On jest mały i niepozorny, ponieważ on tutaj uczy, jak walczyć. Znaczy nie będzie nas uczył, ale do tego dojdziemy później. <laughs> Już rozumiem, to ta stara wioska. Cóż za dziwny sen, który mnie tutaj przywiódł. Gdyby nie ty, pewnie nigdy bym się z niego nie wybudził. Jestem Sly. Zwykłem prowadzić spokojne życie w Dirtmouth. Powietrze w tych ruinach mi nie sprzyja, więc najlepiej będzie, jeśli tam wrócę. Odwiedź mnie, jeśli będziesz w Dirtmouth. Prawdopodobnie będę tam jedyną przyjazną twarzą, a na dodatek potrafię się godnie odwdzięczyć za twoją pomoc. Czyli tak jak wam mówiłam, on pójdzie teraz na górę do jednego ze sklepików i będzie nam sprzedawał. No i powiedział, że godnie wynagrodzi, ale trzeba mu zapłacić. Wszystkim trzeba tu płacić. Dlatego zbieram pieniądze. Tak jak wam mówiłam, zawsze zbieram dużo pieniędzy. Nie lubię, jak one plują tymi małymi owadami, które z nich wypadają, bo zawsze na nie wpadam i nieraz było tak, że zostawało mi jedno życie i akurat wpadałam na nie. No i będziemy mieć kolejnego gruba. O, nie trafiłam. To już wam mówiłam, że od tego można się odbijać. Jesteśmy. Za pierwszym razem, jak miałam tutaj dojść, to się męczyłam z tym tyle czasu. Teraz już nie jest źle. No dobrze, pójdźmy dalej. Wrócimy się tam, gdzie mówiłam, że mamy stację, bo chciałabym ją odblokować, a teraz jak pójdę w tę drugą stronę, to niestety nie dojdziemy do stacji. No jesteśmy przy stacji. Tu mamy stację. I też trzeba je odblokować, bo są zapomniane i mamy ławeczkę, na której możemy zapisać grę. No i oczywiście, tak jak mówiłam, wszędzie trzeba płacić. Tu też musimy zapłacić za otwarcie stacji. Zadzwońmy dzwoneczkiem.
Goro
Witaj, mały nieznajomy. Wiele lat minęło, odkąd po raz ostatni słyszałem dźwięk dzwonka na stacji. Echo poniosło go wzdłuż robaczych szlaków i wezwało mnie do ciebie. Zastałem się i zanudziłem przez te wszystkie lata i o wielu rzeczach zapomniałem, ale dźwięk dzwonka zawsze sprawi, że przybędę. Te rogacze szlaki rozciągają się po całym Hallownest. Jeśli zechcesz nimi podróżować, przywołaj mnie z tej platformy. Zabiorę cię wszędzie tam, gdzie zechcesz.
Tiema.
No i tutaj będziemy mogli się przenosić właśnie do tej wioski, co była na samej górze, w której wskakiwaliśmy w studnię. I przejdziemy do Dirtmouth, ponieważ tam też był budynek, który był zamknięty i możemy go otworzyć od środka. Właśnie podróżując rogaczem. I odblokowane. I wychodzimy przy kolejnej ławeczce. I Mucha ma tu sklep. I możemy coś od niego kupić.
Tivolem mas.
I tutaj, jak widzicie, mamy kawałek takiej maski, jak mamy na górze. Jak zbierzemy 4 takie kawałki, to wtedy mamy dodatkową maskę, czyli mamy dodatkowe życie, które naprawdę będzie nam potrzebne. Na dole jest wesel, to jest taki zbiornik, też jest jego część, musimy zebrać 3 części i one później dołączają się do tego zbiornika, który już mamy, więc więcej energii będziemy mogli przechowywać. Dobra, ale ja kupię czarma. To będzie czarm, który będzie zbierał mi pieniądze. <laughs> To jest chyba pierwszy czarm, który zawsze kupuję. Dobra, idziemy zlać tłuściocha. Zaraz zobaczycie tłuściocha, którego będziemy bili. Chyba że jeszcze uratujemy gruba jednego, bo możemy go uratować przed tym, jak pójdziemy do tłuścioszka. Z nimi jeszcze potrafię walczyć, ale są jeszcze jedne, z którymi nie potrafię. I chyba się nigdy nie nauczę. O, i tu mamy tego samego, co ostatnio. Nie chcę, żeby mnie trafił, bo on dosyć mocno bije. Aaa, miał mnie nie trafić. Ale otworzył nam przejście na górę. Dobra, jeszcze się uleczę do końca. No i tu też będziemy potrzebować zdolności, bo będziemy potrzebować Crystal Dasha, to będzie takie jeszcze lepsze, posuwanie się szybsze, bo będzie można przelecieć całą planszę, może nie całą. Idziemy się bić. No i ogólnie jak mamy walki z bossami, zazwyczaj mamy arenę. I na tej arenie zamykają się drzwi. Nie możemy z niej wyjść. I się zaczyna. I bijemy. O, skaczę w tył. A jak skaczę w górę, to zawsze można... Och, jeszcze go trafić. Możemy pozbierać energii, jakby mnie trafiał częściej. O, udało mi się w dupkę. <laughs> O. I tak wstyd, że raz mnie trafił.
O, znowu mnie trafił, no. Jakaś rozproszona jestem. No, znowu mnie trafił. Ale teraz już mamy koniec. I tłuścioch pokonany. I dzięki niemu mamy herb miasta, gdzie później będziemy mogli go użyć, żeby przejść do innej lokacji. A ten lizak, co tu leży, to on jest robaczkiem i on będzie uciekał. Ale najpierw pieniądz. No tam wyżej już niestety nie wejdę. O, ucieka. Przejdziemy dalej, bo tam będzie ławeczka. Zdobędziemy jedną zdolność jeszcze dodatkową, żeby wam pokazać, ponieważ przyda nam się. Siadamy.
Oh, Louis Silva.
Oho, a któż to wyłonił się z ciemności? Jej, wyglądasz strasznie ponuro, przedziwnie puste lico i dziwacznie wyglądający oręż. Być może znalazłeś mnie tutaj, ponieważ potrzebujesz mojej pomocy. Nie mów nic więcej, przyjacielu. Ofiaruję ci podarek, pewne małe złośliwe zaklęcie, które sam wymyśliłem. Będzie idealne dla takiej małej istoty jak ty. Robię to wolololololo. No i dzięki niemu teraz będziemy mieć firebola. Także mściwy duch. I teraz będziemy mogli używać tej energii, co ją zbieramy z robaków, żeby strzelać. Także jeszcze będziemy mieć dystansową broń. I to akurat to miejsce jest takie, które ma nam pokazać, jak tego używać. Żebyśmy wiedzieli, co mamy robić i jak to działa. Więc sobie szybko przez to przebiegniemy. Chodź tu. Energia mi się przyda. Czasami te robaczki uciekają, trzeba je gonić, ale teraz wszystkie złapałam. No i też mini boss. Zbierzemy więcej energii. <laughs> Łowca dusz. Dzięki łowcy dusz będziemy zbierać więcej dusz.
Nin mea.
Jesteś, czuwałem nad tobą, kiedy spałeś, ale najwyraźniej sam na chwilę odpłynąłem. Obudziłem się i zobaczyłem, że cię nie ma. Zadziwiający z ciebie osobnik. Oho, ho. Zaprawdę nie wiem, czy jestem godzien mieć takiego przyjaciela jak ty. Jesteś cudowny. Idziemy. Idziemy na ławeczkę. I na ławeczce dzisiaj zakończymy. No i oczywiście nowa umiejętność odblokuje nam w Hollow Knightie nowe drogi, nowe możliwości, nowe ścieżki, ale to wszystko poznacie w kolejnym odcinku. No i zakończyłam w idealnym momencie, ponieważ rozpoczęła się burza, więc ja bym chciała skończyć, żeby tu wszystkiego mi nie trafił szlag. Także bardzo Wam dziękuję, że byliście tutaj ze mną. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować, lajkować i komentować, żeby mi dać tego kopa na rozpęd. A tymczasem Borem Lasem dziękuję Wam bardzo, że byliście tutaj ze mną i do następnego. Na razie.